Cześć, tutaj Karol Garncarz. Znajdujemy się w Centrum Sztuki Mościce po premierze filmu "Żużel" w reżyserii Doroty Kędzierzawskiej. Ze mną jest Janusz Kołodziej, wychowanek Unii Tarnów, obecnie zawodnik Unii Leszno. Cześć, Janusz.
Dzień dobry, witam.
Powiedz, jak wrażenia po filmie? Pierwsza fabularna produkcja o czarnym sporcie w Polsce. Jak ci się oglądało ten film?
No, jestem pozytywnie zaskoczony, bo nie wiadomo było, czego się spodziewać, natomiast no, film był fajny, ciekawy. Wiadomo, że no, nie wszystkim może wszystko podejść, bo rzeczywiście dużo też miłości i tak dalej, ale jednak dużo też jest aspektów takich żużlowych.
Powiedz, jak ty z perspektywy żużlowca odbierałeś to zaplecze pokazane w tym filmie, bo same jeśli chodzi o to przedstawienie na torze tych zawodników, tych wyścigów, wiadomo, że to mogło zostawić troszkę do życzenia, sama, można powiedzieć, estetyka tego, ale chodzi o to, jak ty jako żużlowiec odbierasz to zaplecze, które było pokazane, te nerwy, tę złość, radość i tak dalej.
Mhm. Może nie była w 100%, no nie, taka przeniesiona, bo rzeczywiście jak mamy nawet te mecze, jest przeniesione to, co się mówi, jak jest ta cała ekipa i w ogóle jest, rzeczywiście różni się od filmu. Natomiast mieliśmy też dużo dramaturgii, co tam się dzieje, jak są upadki, nie daj Boże śmierci, czy komuś się coś dzieje, to rzeczywiście wtedy głowa mocno pracuje i można się rozkleić, a wręcz załamać i jednak to było widać.
Powiedz, mieliśmy tutaj sytuację żużlowca, który zmaga się z problemami finansowymi, z brakiem silników. Jak ty wspominasz swój początek kariery, bo z tego co wiemy, kolorowo nie było.
Żaden zawodnik chyba na samym starcie nie ma kolorowo, bo rzeczywiście to jest właśnie tym bardziej utrudnienie. Są inni zawodnicy, którzy nie dość, że są doświadczeni i mają już jakieś budżety, bo wcześniej udało im się zgromadzić pieniążki od sponsorów, od klubu i tak dalej, a na samym starcie tego nie ma, nie masz doświadczenia, dużo się przewracasz, bo szukasz tego momentu, gdzie już się właśnie przewracasz i to jest tak, że leczysz kontuzję, wracasz, nie do końca wszyscy w ciebie jeszcze wierzą, ale jak to przebrniesz, to <laughs> znaczy, że zdałeś egzamin, możesz iść dalej i wtedy się pojawiają dobrzy ludzie, którzy pomagają.
Kiedy u ciebie nastąpił taki moment na początku kariery, kiedy poczułeś, że to nabiera takiego fajnego rozpędu, że po tych takich pierwszych niepewnych latach ta kariera zaczyna iść w dobrym kierunku?
Nie wiem, czy po zdaniu licencji nie rok, dwa, bo nie powiem wcześniej, już mi się wydawało, że przed licencją, że będzie fajnie i chcę to robić całe życie, natomiast pierwszy czy drugi rok młodzieżowca pokazało mi, że to jest strasznie ciężki chleb i że jest ciężko, tym bardziej, że zacząłem łapać właśnie te kontuzje Ale na szczęście nie pojawiał się taki strach mocny, żeby rezygnować, tylko wręcz chciałem kontynuować dalej, więc po 2 latach, jak się okazało, że znaleźli się dobrzy ludzie, sponsorzy, którzy zaczęli pomagać, dobrzy ludzie, którzy zaczęli też podpowiadać, jak jeździć, żeby było coraz lepiej i szybciej, uczyć tej profesji, to wtedy rzeczywiście wiedziałem, że chcę dalej to robić, tylko nie wiedziałem, dokąd dotrwam, a no, minęło trochę lat, a jednak dalej się udaje. Ale nie powiem, z roku na rok widzę, jak to jest dalej trudne, natomiast wiem, że trzeba próbować cały czas czegoś, jakichś metod różnego rodzaju, takich, żeby się doprowadzać do stanu takiego, żeby dalej kontynuować, nie poddawać się, bo to jest właśnie najważniejsze, bo zawsze mamy gdzieś taki moment, że już mamy dość. Natomiast tu jest to, że musimy wtedy jakoś się zresetować, wyrzucić to z siebie i od nowa po prostu brać dobre fale, odbierać wszystko jak najlepiej i kontynuować cały czas to w jak najlepszy sposób.
Powiedziałeś, że minęło już kilkanaście lat. Tak jest, minęło już dobrych kilkanaście lat, kiedy jesteś na topie, jeśli chodzi o polskich żużlowców. Niedawno brązowy medal Mistrzostw Polski. Było blisko, mam wrażenie, te pierwsze wyścigi wydawało się, że jesteś nieosiągalny. Finalnie kończysz na pudle, na trzecim miejscu.
No tak, ale jednak wiedziałem, że w tych zawodach cała szesnastka jest bardzo groźna i jedzie świetnie. Tak jak wszyscy przewidywali, właśnie i Bartek, i Maciek, i się okazało jeszcze Krzysiek Kasprzak byli bardzo szybcy tego dnia. No co zrobić? Finał się tak ułożył, że nie wiedziałem pierwsze, jakie pole wybrać i miałem wtedy już mega, mega wielki zamęt, bo jeszcze Bartek wybrał takie pole, co mi się nie spodziewał, bo wybrał chyba najgorsze. Ale tak się bieg ułożył, że i byłem drugi, i byłem ostatni, a skończyłem trzeci.
Jesteśmy, można powiedzieć, po drugiej stronie stadionu w Tarnowie, bo jesteśmy w Centrum Sztuki Mościce. Tak jak mówię, po drugiej stronie stadion miejski. Nie dzieje się za dobrze w Tarnowie. Ty już kilka lat jeździsz w Unii Leszno, ale mówiłeś dzisiaj tu na spotkaniu z kibicami, że ten los tarnowskiego żużla nie jest ci obojętny.
No dokładnie tak, tym bardziej, że cała moja rodzina kibicowała mocno i kibicuje cały czas Unii Tarnów. Ja tak samo nawet sobie nie wyobrażałem opuszczać ten klub, ale jednak wyszło tak, że jednak były takie lata trochę gorsze, gdzie też już sam opadałem właśnie z emocji i chciałem kończyć karierę. Zmieniłem wtedy klub na Unię Leszno i wtedy poczułem, że dalej chcę jeździć i tam po prostu czuję się świetnie.
Ale jedno można <laughs> powiedzieć, że zawsze Unia, więc u mnie się to na razie i tak udaje. No i co? No i rzeczywiście, no, jak zaczynałem, było ciężko, bo rzeczywiście nasz klub wtedy nie przątł najlepiej i w tym momencie wygląda to bardzo podobnie, ale ja wierzę w to, że w danym momencie jak uda się zatrzymać, zresetować i zacząć od nowa, będzie super.
Miło chyba było dzisiaj wrócić do Tarnowa, bo mam wrażenie, kiedy twoje nazwisko zostało wyczytane, to zgromadzona publiczność tutaj oszalała. Na pewno czujesz to, że jesteś w Tarnowie lubiany i szanowany.
Oczywiście tak i poczułem się wręcz jak na Mistrzostwach Polski w 2005 roku, gdzie po wygranych mistrzostwach pierwszy raz w życiu cały stadion mega się cieszył i skandował moje imię i nazwisko. Było to mega miłe i do dzisiaj, do zawsze zapadnie w mojej pamięci, no i dzisiaj mogłem też to odczuć.
Jesteśmy na półmetku sezonu, już kończąc, jak ty byś podsumował na razie te swoje zawody, bo jesteś w naprawdę dobrej i mam wrażenie w takiej w miarę równej formie w tym sezonie.
Tak, ale zdarzają mi się wpadki i to jest właśnie najgorsze, bo dla zawodnika najważniejsza jest taka stabilizacja. Nie musisz robić kompletów punktów, ale rób te 13, 14, 12, 13, 14. Nie do końca mi się to udaje zawsze, ale cały czas pracuję nad sobą i miejmy nadzieję, że dojdziemy do playoffów, a później będziemy walczyć o mistrzostwo. To jest jedno, a drugie jeszcze mam możliwość jazdy w Żarnowicy, wejście do Grand Prix. Nie chcę gdzieś tam, wiadomo, robić na siebie gdzieś tam spiny i się przejmować tym jakoś mocno, ale chciałbym też tego dnia akurat być mocnym zawodnikiem, żeby powalczyć.
Okej, Janusz, dziękuję bardzo za wywiad i życzę ci, aby pozostała część sezonu poszła już po twojej myśli.
Dziękuję bardzo.